Witajcie kochani, zapraszam Was do wysłuchania bajki pomagajki dla małych i dużych. Usiądźcie sobie wygodnie, możecie położyć się na łóżku, zamknąć oczy i wysłuchać bajki, którą dla Was teraz przeczytam. Bajki z książeczki Bajkoterapia. Tytuł bajki brzmi Jestem inny. Zawsze wiedziałem, że coś jest ze mną nie tak. Wszystkie koraliki w pudełku były do siebie podobne. Tylko ja jeden wydawałem się jakiś inny. Perły, których zresztą znajdowało się tu całe mnóstwo, miały taki śliczny, okrągły kształt. I taki piękny perłowy kolor. A ja, szkoda gadać. Pozostałe okrągłe koraliki, mimo że różnokolorowe, również łączyło ze sobą coś wspólnego. Tylko ja jeden byłem okropnie kanciasty i na dodatek czerwony. Co prawda, korale także bywały czerwone, ale tak jakoś inaczej. Wstydziłem się wtedy strasznie i z tego wstydu robiłem się jeszcze bardziej czerwony. Tak bardzo chciałem się z kimś zaprzyjaźnić, ale kiedy już się zebrałem na odwagę, żeby podejść do opali, agatów czy innych okazałości, siła kazała mi siedzieć w kącie i użalać się nad swoim losem. Tą siłą był strach. Obawa, że nie zostanę zaakceptowany. Tysiące razy wyobrażałem sobie, jak zbliżam się odważnie do bawiących się ze sobą innych koralików, ale zawsze koniec był taki sam. Kiedy prosiłem grzecznie, żeby mnie przyjęły do swojego grona, one wyśmiewały się i naigrywały z mojej inności. Być może w rzeczywistości wcale tak by się nie stało, ale strach okazywał się silniejszy. Byłem inny. Tysiące razy powtarzałem sobie, że to przecież nie jest moja wina. Nie miałem wszak żadnego wpływu na to, że jestem taki obrzydliwie przeźroczysty i czerwony. Przecież taki się urodziłem i nic na to nie poradzę. Wiedziałem, że mam rację, tylko co z tego, kiedy nie potrafiłem się przełamać. Strach i świadomość, że jestem inny, czyli gorszy, były silniejsze.
Pewnie siedziałbym w innym kącie do końca naszego koralikowego świata, gdyby nie zdarzyło się coś, co całkowicie zmieniło moją sytuację. W pudełku pojawił się ktoś, kto był jeszcze brzydszy ode mnie. Może nie dużo brzydszy, bo pod pewnymi względami wydawał się nawet do mnie trochę podobny. Ale jednak on nie miał tego, co stanowiło wspólną cechę wszystkich koralików znajdujących się w pudełku. Był jeszcze bardziej inny niż ja. Nie miał koloru. Moje wściekle czerwone namaszczenie było co prawda brzydkie, jak malinowa galaretka, ale było. A on nie miał nic. Tylko kanty. Był strasznie, strasznie brzydki. A najbardziej zdumiewające wydawało się w tym wszystkim to, że zupełnie się tym nie przejmował. Wręcz przeciwnie. Stanął na środku pudełka i dumnym wzrokiem rozglądał się dookoła. Pozostałe koraliki skupiły się w swoich gronach i czekały na rozwój sytuacji. Nagle zimny wzrok przybysza spoczął na mnie. Promień światła, bezwstydnie błąkający się po jego strukturze, załamał się pod kątem i strzelił we mnie niczym laser. Jeszcze nigdy w życiu się tak nie zaczerwieniłem. Dotychczas byłem przez innych prawie niezauważalny. I choć czułem się z tym źle, to jednak dawało to jakieś minimum bezpieczeństwa. Teraz, wbrew swojej woli, znalazłem się nagle w samym centrum zainteresowania. Gdybym mógł, zapadłbym się pod pudełko albo spalił ze wstydu. Uciekać nie miałem dokąd. A nawet gdybym miał, to i tak nie byłem w stanie się ruszyć. Całkowicie mnie sparaliżowało. Na domiar złego potwór ruszył w moim kierunku. Cześć, kuzynek, co tu robisz? Odezwał się serdecznie. Kuzynek? To my się znamy? Pytałem drżącym głosem. Osobiście to dopiero teraz, ale że jesteśmy rodziną, to przecież widać z daleka, nie? Nie widzisz różnicy między nami a tą całą resztą? Co on gada? Pomyślałem. Przecież widziałem tę różnicę każdego dnia. Tej różnicy nie da się nie zauważyć. Przecież właśnie to, że tak bardzo różnię się od innych koralików, było powodem moich największych zmartwień i wstydu.
A ty się tego nie wstydzisz? Usłyszałem własne myśli, które jakimś cudem dotarły do przybysza i jeszcze bardziej się zaczerwieniłem. Czego? No, że jesteś inny niż wszyscy. Co? Ja mam się wstydzić, że ja jestem inny? Sorry. Nie przedstawiłem się. Brylanto jestem. Koralik Rubinek, odpowiedziałem. Wiem, poczekaj, bo ty chyba w ogóle nie kumasz, co jest grane. Po pierwsze, to ty nie jesteś wcale koralikiem. Korale to nasza bardzo, bardzo daleka rodzina. One są półszlachetniakami. Mają dziurki i służą do czego innego niż my. Robi się z nich korale, wisiorki i różne takie. My jesteśmy kamieniami szlachetnymi, a po oszlifowaniu mówi się o nas klejnoty. To ja nie jestem brzydszy od nich? Zapytałem. Brzydszy? <laughs> Brzydszy? Zaśmiał się Brylanto. Jesteś przepiękny, no i bardzo drogi. Co prawda nie aż tak drogi jak ja, że się tak nieskromnie wyrażę, ale wierz mi, nie ma kobiety, która nie uległaby twojemu urokowi. Poza tym czerwień to kolor miłości, a miłość dla ludzi najważniejsza jest na świecie. Ludzi? A kto to są ludzie? Dopytywałem. No wiesz, to takie istoty, którym się wydaje, że są naszymi właścicielami, bo nas gdzieś skądś wykopali, oszlifowali i nas sobie mają. Wielu z nich, żeby nas posiadać, zaryzykowałoby życie, wiesz? Czasami nie bywają dlatego zbyt mądrzy. No i są rozpaczliwie nietrwali. Nie dość, że ich życie w porównaniu z naszym jest bardzo króciutkie i na dodatek są strasznie podatni na różne choroby, przez to żyją jeszcze krócej. Poza tym mają bardzo delikatną strukturę i przy byle upadku uszkadzają sobie różne części. Mimo to ciągle się narażają. Tak, tak, mądrzy to oni wcale nie są. Ale trzeba im przyznać, potrafią, nie wszyscy oczywiście, robić z nas prawdziwe cuda. Z tego co wiem, to ja mam być otoczony złotem na jakimś kółku, które oni sobie zakładają na palec. A ty?
Nie wiem. Wydaje mi się, że oni o mnie zapomnieli. Możliwe. Ale wiesz co? Jestem pewien, że już niedługo sobie przypomną. Tak? Tak, bo ja tu jestem zupełnie przypadkowo. Jubiler, który się mną zajmował, strasznie się gdzieś spieszył i tymczasowo wrzucił mnie do tego pudełka z koralikami. Z pewnością, gdy wróci, szukając mnie, znajdzie i ciebie. Fajnie by było, bo wiesz, ja tutaj czułem się okropnie. Byłem pewien, że ponieważ wyglądam inaczej niż wszyscy w pudełku, to jestem mniej wart. Teraz ty mówisz wręcz coś przeciwnego. I już wiem, co mam myśleć. Przecież skoro jestem taki niby piękny, to dlaczego nikt nie chciał się ze mną zaprzyjaźnić? Bo nam się wydawało, że to ty czujesz się od nas lepszy, szlachetniejszy i bardziej wartościowy i dlatego się z nami nie bawisz. Odezwał się nagle jeden z koralików, zbliżając się niepewnie. Był prześlicznej urody. Po jego gładko wypolerowanej jasno-szarej powierzchni błąkały się brylantowo-rubinowe refleksy światła. Cześć, jestem Agatka. Przepraszam, że się wtrąciłam, ale rozmawialiście dość głośno i niechcący podsłuchałam. Nic nie szkodzi, odpowiedział Rubinek, wyraźnie zachwycony tym, co mówił piękny kamyczek. Od dawna nieśmiało spoglądał w jego kierunku, ale nawet przez chwilę nie marzył, że kiedykolwiek zechce z nim porozmawiać. Jak to? Wy myśleliście, że ja tak tu siedzę sam sobie w kącie, bo czuję się od was lepszy? A co mieliśmy myśleć? Przecież do nikogo się nie odzywałeś. Nawet nie przyszedłeś się przywitać, kiedy się tu znalazłeś. Bardzo chcieliśmy się z tobą zaprzyjaźnić, ale sprawiałeś wrażenie, że skoro jesteś inny niż my, to my nie zasługujemy na twoją przyjaźń. Szczebiotała Agatka. A teraz wiem, że było wręcz przeciwnie, ale naprawdę tak to wyglądało. Chyba się jeszcze <laughs> bardziej zaczerwienię, zawstydził się Rubinek. Daj spokój, ratował sytuację Brylanto. To wszystko dlatego, że skoro masz inny kolor i inną strukturę niż reszta, to myślisz, że jesteś gorszy od innych? Teraz już wiesz, że to nieprawda. Więc podajcie sobie ręce i chodźmy się bawić. Chodź, przedstawię cię mojej rodzinie, powiedziała Agatka. W tym momencie ktoś otworzył ich mały pudełkowy świat i wszystko się zmieniło.
Kochanie, brylant do pierścionka jest w tym pudełku. Usłyszeli ludzki głos. O, a co my tu jeszcze mamy? Rubin? Jaki piękny! A tak go szukałem. No to chyba zdążymy z tym zamówieniem. Oklaskom nie było końca. Widownia opery została wypełniona do ostatniego miejsca. Przyniosłeś mi szczęście, Rubinku, wyszeptała artystka. Nie tylko ja, pomyślał szczęśliwy Rubinek, spoglądając z uśmiechem na Agatkę, będącą częścią przepięknej bransoletki zdobiącej nadgarstek śpiewaczki na jej pulchnej rączce. Inny to nie znaczy gorszy, powiedział sobie Rubinek i powoli zaczynał w to wierzyć. Moi drodzy, chciałabym, żebyście teraz z rodzicami porozmawiali i zadali sobie pytanie, co to znaczy, że ktoś jest inny. I czy to, że ktoś jest inny, to oznacza, że jest gorszy. Porozmawiajcie i powiedzcie, czy zdarzyła się może kiedyś sytuacja w waszym życiu, że poczuliście się inni. Jaka to była sytuacja i co was wtedy spotkało? W jakiej byliście sytuacji? Przypomnijcie sobie również, jak się wtedy czuliście, co przeżywaliście i jak sobie z tym poradzić. Zadajcie sobie nawzajem te pytania razem z rodzicami i pomyślcie, czy ta inność oznacza, że ktoś jest gorszy? Czy to, że jesteśmy inni, nie pokazuje właśnie tego, że jesteśmy wyjątkowi, że różnimy się między sobą różnymi cechami, że jesteśmy wyjątkowi i wspaniali. Każdy z nas jest inny, wygląda inaczej, zachowuje się inaczej, ale też ma pełen zakres różnych pięknych cech, który nas wyróżnia. Dziękuję, moi drodzy, że byliście dzisiaj razem ze mną i zapraszam Was już niedługo do kolejnej bajki pomagajki. Trzymajcie się, pa!